Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w sobotni poranek. Rozpoczynamy nowy cykl programu Śniadanie z Mazury24.eu. Oczywiście to jest żart. Chcieliśmy Was dzisiaj przywitać. Jesteśmy w przepięknym miejscu. Na razie Wam nie powiem gdzie. Pewnie wielu z Was się domyśla. Nad Jeziorem Bocznym.
Nie Galimbowie,
No i opowiemy troszeczkę, dlaczego tutaj jesteśmy, co tutaj się dzieje.
wiele, wiele setek kilometrów na wschód.
Tak, żebyście przywitali po tym wczorajszym paskudnym piątku, po tej paskudnej pogodzie, żebyście pięknie rozpoczęli i nowe czartery, albo pięknie zakończyli te, które już się kończą. A ja trochę może być problem z dźwiękiem, bo bardzo wieje, mimo tego, że pogoda jest dużo lepsza, ale pokazuję Wam już, z kim jestem. Przed swoją kamerę zaprosiłem pewnie znanego Wam już Tadeusza Sakowskiego, Mazurskie opowieści z Tadeuszem.
Pewnie znanego.
<laughs> Znanego. Dla mnie na pewno.
Tak. No i zaprosiłem również Adę, która jest osobą zarządzającą portem. Jakim, Ada?
Portem Tło dla mew.
No właśnie, pewnie wielu z Was już z naszych opowieści ten port zna, wie, co się tutaj dzieje. No ale może zaczniemy jeszcze od Tadeusza. Tadeuszu, dlaczego ty tu z nami dzisiaj jesteś?
To jasne, wystarczy spojrzeć na Adę. <laughs> Jest to po prostu kapitalne miejsce, miejsce, w którym coś się dzieje. To nie jest taki port stereotypowy, że jak ty przypływają, odpływają, załatwią swoje potrzeby, już ich nie ma. Tu się spędza cudowne wieczory na spektaklach, na koncertach. Tu po prostu ten port przyciąga. Ja myślę, że to Ada przyciąga, tylko ja już nie chciałem tego mówić, ale powiedziałem. <laughs> Jest to kapitalne miejsce po prostu. Miejsce, które no, dla mnie osobiście kojarzy się z wieloma moimi wspomnieniami z czasów, kiedy tego portu nie było. Teraz jest mi przyjemnie stać w tym samym miejscu, patrzeć na Bogaczewo, gdzie kiedyś była łąka, a teraz jest taki piękny port. Ja pamiętam na takie czasy, że tu wszędzie się krowy pasły.
Wiem, Rafał mi o tym opowiadał. <laughs> Nikt nie chciał mieć ziemi przy jeziorze.
No właśnie. A no tak, bo była podmokła i nie było co z nią robić, tak?
Podmokła. Nie było co z nią robić.
No teraz jest zupełnie inaczej.
No tak, to było zupełnie inaczej.
<laughs>
Zupełnie inaczej i chyba jednak trochę sympatyczniej.
No dokładnie, Tadeuszu, ale dlaczego tutaj jesteśmy? Co powiemy może trochę o naszym cyklu? Co dzisiaj będziemy robić?
Jesteśmy tu dlatego, że jest to dla nas świetna baza do tego, żeby opowiadać o różnych miejscach tu, na północy Mazur. O miejscach ciekawych i historycznie, i krajobrazowo, i przyrodniczo, trochę też o ludziach. I idealne miejsce, żebyśmy mogli stąd dojechać niemal w każde miejsce, które nas interesuje. I dlatego tu zatrzymać się, stąd robić wypady jest nam po prostu na rękę, Adam.
Mhm.
<laughs> Fajnie.
A co dzisiaj będziemy, o czym dzisiaj będziemy nagrywać materiały, powiedz.
Ja myślę, że ponieważ pogoda nas bardzo zawiodła, wczoraj było okropnie, nic się nie dało robić, a dzisiaj jest średnio, nie ma słoneczka, może jednak uda się dzisiaj chociaż drona puszczać, bo bez drona nie możemy robić fajnych dokrętek, ale chciałbym opowiedzieć między innymi o kanałach mazurskich, o ich historii, o tym, jaką one niesamowitą rolę odegrały w rozwoju Mazur, a może także opowiedzieć o swoich osobistych przygodach związanych z jeziorem, które wielu ludziom zawsze robiło przykre niespodzianki, mnie niestety też. Myślę oczywiście o Niegocinie.
Mhm.
Jezioro, które jest dziwnym jeziorem, takim dzikim jeziorem. I chciałbym opowiedzieć wam o jednej z przygód, która naprawdę była dla mnie przygodą dużego formatu. Ciągle ją wspominam. Nie była miła, ale tym ciekawsza. Myślę także, że pojedziemy trochę bardziej na północ i zawiodę was nad rzekę, która jest przepiękną rzeką i powinna moim zdaniem rywalizować z Krutynią. Jest to Sapina. Także jezioro Godowo, śluza Przerwanki. Ja bym nie chciał zdradzać wszystkiego, ale już wiecie mniej więcej, co będziemy robić.
Dokładnie. Ada, to teraz ty opowiedz troszeczkę, co tutaj się będzie działo dzisiaj, co w tym tygodniu, jakie macie plany, bo wiadomo, że nie zawsze artyści to są artyści, że nie zawsze to, co jest zaplanowane, jest zrealizowane, ale w 99% się udaje, nie? Dzięki tobie, bo ty masz naprawdę świetne podejście, ty w to, to jest moje osobiste zdanie, że Ada właśnie w to miejsce wetknęła taką jakby
To prawda. Ach,
duszę artystyczną, no i wielu ludzi na pewno tutaj przyjeżdża i dla ciebie, i dla tego, co ty robisz. No to opowiadaj.
wiesz co, no, <laughs> goście często się mnie pytają, o której coś się zacznie lub o której dane wydarzenie się skończy. Ja im zawsze mówię, artyści nie potrafią tego określić, a my naprawdę mamy tutaj artystów. Także generalnie odbywa się wszystko i wszystko odbywa się tutaj z opóźnieniem.
Nigdy nie kończy się o czasie. Niejednokrotnie artystyczne wydarzenia rozlewają się na cały port, na całą przestrzeń i trwają aż do świtu. Czasami wstajemy rano i jeszcze płonie ognisko i ludzie z wczorajszego wieczora z ukulele, skrzypcami, <laughs> bębnami siedzą i grają wokół.
Nie zdążyli dojść po prostu do swoich jachtów i siedzą przy
Tak, tak.
Nie,
Tak, szkoda im było.
ognisku.
oni siedzą i czekają na następne wydarzenie.
Na przykład też tak.
No właśnie. Bo tu prawie cały czas się coś dzieje.
Owszem, nawet bywa także w ciągu dnia. I tak jak mówię, zdarza się też o świcie. Cóż, no dzisiaj będzie koncert Michała Lamparda i Piotra Juszczuka, na który serdecznie zapraszam, bo na ich koncertach jest cudnie. Chłopcy nawiązują świetną relację z publicznością. Wszyscy mają do nich ogromną życzliwość, także zdarza się, że ludzie tańczą na stołach, oczywiście zwykle boso, girlandy żarówkowe płoną, niebo jest pełne gwiazd i po prostu dzieje się magia. Michał jest pieśniarzem, Michał jest bardem, a Piotr jest wspaniałym perkusistą, także zapraszamy Was dzisiaj, tak, przyfruwajcie.
Będzie się działo dzisiaj, nie? Będzie się dzisiaj działo.
Zresztą cały następny tydzień obfituje w wydarzenia artystyczne i to nie są tylko koncerty, bo mamy spektakle teatralne. W tym roku powstała u nas wioska artystyczna Shantaram pod hasłem Obecność leczy. Także cóż, bądźcie obecni, bądźmy obecni wszyscy, bądźmy tu i teraz. Nasi artyści mieszkają przez całe lato, całymi rodzinami, watachami, w namiotach, pod żaglem, pod wierzbą, na podejście, które zbudowali i robią nam przepiękne rzeczy. Medytujemy, robimy jogę, muzykujemy. Można przeobserwować czasami próby do kolejnych spektakli, do których się przygotowują pod skrzydłami Adasia Łoniewskiego, który jest reżyserem, a później całość odbywa się tu w plenerze i w jakimś sensie stajemy się częścią tych spektakli, ponieważ aktorzy chodzą pomiędzy nami, pomiędzy ławami, pomiędzy klepiskiem, na którym my siedzimy często w ogóle na ziemi. Dużo, dużo i jeszcze jedno piękne wydarzenie w tym tygodniu. W zasadzie to będzie cykl chyba 3 albo 4 spotkań przy ognisku. Baśnie, legendy, mity, historie z dreszczykiem dla młodych, dla starych, dla każdego, które prowadzi zawodowy opowiadacz o zmroku. Godziny nie powiem, nie znam.
Od jutra to się zaczyna, tak?
Karawana opowieści musicie sprawdzić. Na Facebooku Tła dla mew, pierwszy post podwieszony na górę, program artystyczny Tła dla mew, bo to, na co tutaj stawiamy, to zdecydowanie nie tylko keja, na pewno nie tawerna, a dokładnie tak, dokładnie tak.
Wydarzenia artystyczne. Klimat artystyczny. Ale ja bym chciał jeszcze na jedną rzecz zwrócić uwagę. Ada opowiedziała o tym, co mają dla ducha, a ja bym chciał jeszcze, żebyś powiedziała trochę dla brzucha i bardziej dla ciała, bo bardzo dużo się zmieniło od zeszłego roku w tle dla mew.
Dla brzucha.
Wiele osób troszeczkę no, nie podobały się sanitariaty. Ja muszę o tym powiedzieć, bo naprawdę nastąpiła wielka zmiana. Ja się z tego powodu bardzo cieszę. Ada, opowiadaj.
Tak, <laughs> kafelki mają inny kolor. <laughs>
No nie no, ale jest przede wszystkim czysto, bardzo fajne toalety są, prysznice.
Zrobiliśmy solidny lifting sanitariatów i to, Sebastian, dzięki tobie, <laughs> dzięki naszej zeszłorocznej rozmowie, aczkolwiek i bez tego wiedzieliśmy, że należy, natomiast tutaj koszt był dosyć duży i musieliśmy poczekać.
Duża inwestycja, nie? Tak.
Tak, także sanitariaty są odremontowane. Też przyjęliśmy już tak organizacyjnie taką rzecz, że cały czas jest dziewczyna sprzątająca na zmianie, jest non-stop.
Tak.
Nie ma godzin w Tło dla mew, kiedy na bazie nie byłoby dziewczyny sprzątającej. Na ten moment mamy 3, bo mamy też zmiany w domkach, powstały nowe domki, powiększyła się cała baza noclegowa.
Tak, tak, tak.
Jeśli chodzi o ciało, powstała również piękna sauna.
No właśnie, też chciałem o to zapytać. Opowiadaj.
Tak, sauna jest cudowna, opalana drewnem, chociaż codziennie widzimy jezioro Boczne, to przez szybę panoramiczną z tej sauny jakby odkrywamy jezioro Boczne na nowo. Mówię serio, to jest dziwne, ale zapraszam do sauny, będziecie mogli sami doświadczyć tego dziwnego odczucia obserwowania bocznego przez panoramiczną szybę, zwłaszcza zachody słońca.
Tak.
<laughs>
To ja uzupełnię, że w tej saunie, w tym pomieszczeniu sauny jest taki pokój odpoczynku, w którym jest właśnie ta ściana czołowa do połowy jest przeszklona i macie piękny widok na jezioro Boczne.
Tak.
Także możecie sobie tam usiąść z drinkiem, możecie odpocząć po saunie i możecie patrzeć na przepięknie przepływające jachty albo wieczorne niebo i odbijające się gwiazdy w wodzie jeziora Bocznego.
Pięknie to powiedziałeś, Sebastian, i też możecie do tej sauny iść z dziećmi, bo dzieciaki mogą wygrzewać się w przedsionku.
Sebastian jak natchniony.
Sebastian, tak, bardzo poetycko, a to jest moja córeczka,
O, tutaj mamy młode, młode pokolenie, córka Ady.
która zresztą,
Ona też się tutaj udziela, też tworzy klimat z młodzieżą, tak?
och tak, teraz ogarnia dzisiaj po raz pierwszy otwartą budkę z lodami.
O!
Także nasza cukierenka prowadzona przez dzieciaki portowe, które tutaj w naszym życiu no, odgrywają bardzo ważną rolę.
No dokładnie, dzieci też przy ognisku są razem z rodzicami, także już uczą się tego klimatu, uczą się nawyków takich spędzania w taki sposób czasu, nie?
Słuchajcie, zasypiają na kocach, przy ogniu. Mój syn tylko mówi: przynieś kołdrę, koc i poduszkę, <laughs> bo ja chcę iść spać pod sceną i nie wie, co to tablet. <laughs>
Bardzo fajnie. A ja bym chciał dodać, że właśnie na takie dni jak wczorajszy, paskudny wiatr, deszcz, kiedy mało jachtów jest na jeziorach, Też przygotowaliście nowe pomieszczenie takie duże, nie?
Tak.
Taką salę spotkań.
Tak, ja o niej mówię szumnie, sala koncertowa. Wiem, że to jest szumne, natomiast owszem, mogą się tam odbywać koncerty, bo sala jest dosyć obszerna. A tak jak wczoraj widzieliście, to jest takie miejsce spotkań.
Tak.
Możesz tam usiąść przy stole i zjeść posiłek, ale możesz tam usiąść na podłodze, możesz wziąć swój koc, możesz wziąć nasz chodniczek i spędzić tam cały dzień.
Tak.
Możesz zamówić w tawernie, ale nie musisz zamawiać w tawernie. Weź planszówkę, książkę, weź swoje dzieci, czy tak jak ja wczoraj musiałam pracować, także wzięłam laptopa.
Mhm. Tak.
I spędzić tam można cały dzień na rozmowach.
No właśnie, także nie bójcie się, przypływajcie tutaj, nie bójcie się brzydkiej pogody, że nie będzie tutaj w tle dla mew co robić, bo albo będą koncerty, albo można właśnie w tej sali spotkań, albo skorzystać z sauny. A jak traficie, jak wam się uda spotkać Tadeusza, to na pewno Tadeusz wam jeszcze dużo fajnych, ciekawych rzeczy opowie.
Najchętniej w hali spotkań, gdzie szczególnie mi wczoraj smakowało grzane wino.
No dokładnie. My żeśmy, ja z Tadeuszem miałem tą przyjemność i nie wiem, z 2 godzinki żeśmy pewnie tam siedzieli i Tadeusz mi cały czas opowiadał i planowaliśmy to, co będziemy dla was nagrywać.
Oj tak, oj tak.
A ja bym tak chciał jeszcze dodać, że tutaj jest, zaraz wam pokażę, kominek, czyli to jest wędzarnia i z tyłu piec jest chlebowy, tak?
Piec chlebowy, druga wędzarnia i kuchnia polowa. I w tym roku ruszyliśmy bardzo z kulinariami plenerowymi, z lokalnych upraw, od lokalnych ludzi bierzemy różne produkty. W piecu chlebowym pieczemy pizzę. Pół minuty Rafałek jest w stanie upiec przepyszną swojską pizzę. Nie mamy menu, sam palcem pokazujesz, wybierasz sobie dodatki, które mają się tam znaleźć. Obok wędzi bolo, wędzi świeże ryby, wędzi swojskie mięsiwa. A na kuchni polowej powstają zwykle potrawy jednogarnkowe. Czasami babka ziemniaczana, czasami inny rarytasik. Także kulinarnie bardzo dużo się tu dzieje i są to rzeczy coraz wyższych lotów. Coraz mniej rzeczy bierzemy z wielkich hurtowni, coraz więcej od sąsiada zza miedzy, tak.
Sami, tak. I od sąsiedzi, tak. No to jest bardzo, bardzo fajny kierunek. Ja uważam, że jesteście jednym z najlepszych portów. Jeżeli chodzi o kulturę, to najlepszym i bez dwóch zdań.
A,
Myślę, że warto tutaj
dziękuję.
A ja nic nie powiem, bo moja obecność już coś mówi.
przyjechać. No tak.
<laughs> Dziękuję i za ten komplement.
I słuchajcie, jeżeli ktoś z północy chce przemieścić się na południe, na pewno będzie musiał przepływać przez jezioro Boczne, a tutaj płynąc z północy na południe po lewej stronie jest port Tło dla mew. Bardzo charakterystyczne miejsce, ponieważ na kei są dwa takie suche drzewa i po tym można poznać.
Tak.
A poza tym tutaj taka jest aura która bije, kulturalna, na pewno Was ona przyciągnie.
Tak jest, przyfruwajcie, będziemy Was wypatrywać przez nasze papierowe lunety i zapraszamy do współistnienia, współtworzenia. Obecność leczy.
Dobrze, Ada, to dziękujemy Tobie, a ja już korzystając z tego, że mamy
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Tadeusza, to Tadeusz, to może jakaś opowieść się nam przytrafi przy tym live'ie.
Tak, myślę, że opowiem jednak o tej przygodzie na Niegocinie, która trudno ją zapomnieć, dlatego że Niegocin to jest takie jezioro, że jak przyniesie jakieś zło, to to zło jest zawsze przeogromne. Było lato, mniej więcej w tym czasie, początek sierpnia, przed wielu laty, łódka była wtedy nowa, i to była Sasanka 660, supernowa, i płynęliśmy z północy kanałem Łuczańskim. Płynęliśmy do Niegocina.
Dla niektórych, przepraszam, dla niektórych Giżyckim.
Tak, kanał Łuczański, dlatego że jednak to jest pierwotna nazwa, jako że miasto nazywało się Łuczany, Giżycko to dopiero po wojnie. W każdym razie płynęliśmy sobie tym kanałem z zamiarem wypłynięcia na Niegocin i jeżeli będzie się dało, to pożeglowania, jeżeli nie, schronienia się w porcie, który teraz nazywa się Ekomarina. Po lewej stronie, jak się z kanału wypłynie. Już płynąc kanałem w końcówce zauważyłem duże zafalowanie na kanale i po brzegach wszędzie tłum żeglarzy okupował niemal każde miejsce. O czym to świadczyło? Że na jeziorze dzieje się coś bardzo złego i że żeglarze boją się wypłynąć. No ja jednak popłynąłem. Wypłynęliśmy na Niegocin. I zaczęło się prawdziwe piekło. Fala była przeogromna, wyrzucało nas dosłownie do góry. A kiedy skręciliśmy w lewo, żeby dopłynąć do Ekomariny i fala stała się boczna, to piekło zamieniło się w piekło niesamowite i wytyk, który stał pionowo przy położonym maszcie, nie wytrzymał tej nawałnicy, tych niesamowitych przechyłów i wichury, bo wiatr był straszliwy. Linki podtrzymujące wytyk okazały się troszeczkę zbyt chyba sprężyste. Wytyk nam runął. Nic mi nie pozostało, jak tylko zakręcić na silniku, jak najszybciej z powrotem wejść do kanału. Weszliśmy do kanału pchani tym strasznym wiatrem i w stronę dalb, które po prawej stronie się zatrzymują, zacząłem płynąć, żeby się przy tych dalbach zatrzymać i zauważyłem w pewnym momencie, że wytyk, który na tych linkach jeszcze jakoś wisiał, spadł do wody, utonął w kanale. No i tu się zaczęło, jak bez wytyku. Nie mogłem postawić masztu. Wytyk był poza tym znakomitej jakości, ze stali nierdzewnej. No szkoda mi było go tracić. Wobec tego zacumowaliśmy do dalb. Ja założyłem piankę windsurfingową, która mi została z czasów, gdy uprawiałem bardzo aktywnie windsurfing. No i zaczęło się. Wichura, deszcz, a ja na oczach tych wszystkich żeglarzy.
Mogę tylko słówko zająć? Przepraszam, bo kolega ogląda. Chciałem pozdrowić kolegę Bobra i resztę szczurów lądowych, hej.
Dziękujemy.
<laughs> No jak widzicie, żeglarze są bardzo sympatycznymi, fajnymi ludźmi. I zacząłem po prostu nurkować. Żeglarze się przyglądali, przez bulaje głównie, bolało okrutnie, a ja tak długo nurkowałem i tyle razy z wody się wynurzałem, aż wreszcie ten wytyk znalazłem. Oczywiście jedyne, co mi pozostało potem, to w kabinie się ogrzać gorącą herbatą, który zrobił mi mój wnuczek, wtedy mały, 5-letni chłopiec, czekał z niepokojem, czy dziadek wyjdzie żywy z tej nawałnicy, ale jak widać wyszedł żywy i ma teraz wspomnienie troszeczkę niezwykłe. Taki jest Niegocin. Tu może nas spotkać wszystko i nawet najpiękniejszy dzień może się nagle zamienić w piekło, tak jak to było w czasie słynnego Białego Szkwału.
Tadeuszu, dziękuję Tobie bardzo, bardzo, bardzo. A ja Was jeszcze za chwileczkę oprowadzę po tle dla mew. Takie właśnie opowieści znajdziecie wkrótce drugi tak jakby sezon, bo to już można tak nazwać. W zeszłym roku przygotowaliśmy dla Was pierwszy sezon, tam było kilkanaście odcinków o różnych miejscach na Mazurach. W tym roku kontynuujemy. Właśnie z Tadeuszem rozpoczynamy drugi dzień nagrań, będzie ich około 5. Przygotujemy kilkanaście, może około 20 filmów, jak nam się uda. Będziecie te wszystkie filmy mogli zobaczyć na naszym portalu i na naszym kanale YouTube. Pewnie część z nich znajdziecie albo linki znajdziecie właśnie na Facebooku. Także bacznie obserwujcie to, co się u nas dzieje. Zrobimy dla Was bardzo dużo, ponieważ sami czujemy Mazury i będziemy się starali Wam dogodzić oczywiście. A ja teraz jeszcze odwracam kamerę. Pokażę Wam tą właśnie banię, tą saunę tak naprawdę. Zobaczymy, czy jest otwarta. Myślę, że nie, ale zamknięta, ale przez okno. Pokażę to okno panoramiczne. Tutaj naprawdę warto przyjechać i skorzystać. Zobaczcie. Okno z widokiem na piękne jezioro Boczne. Tutaj się odpoczywa po saunie, która tam jest z drugiej strony. I jeszcze tutaj, o, może <clears throat> przejdziemy do tej słynnej wędzarni, ponieważ codziennie tutaj taki gość, na którego mówią Bolo, przygotowuje dla Was różne rzeczy. Przygotowuje albo kiełbasy jednego dnia, albo ryby. No ale ja myślę, że go tutaj zaciągniemy przed kamerę i coś też nam opowie.
Bolo, przeszkodzimy Tobie. Powiedz na żywo, witamy, witamy serdecznie.
Dobry, dobry.
Dla Mazury 24 EU. Powiedz, co dzisiaj będzie można u Ciebie dostać.
Dzisiaj będzie można dostać schabik, szynkę, baleron, boczek i wędzone ryby. Węgorza, jesiotra, suma i pstrągi.
No i to tak praktycznie codziennie, nie? Bo raz
Codziennie o 19-20 zawsze jest coś innego, coś świeżego, coś nowego.
Bolo od rana przygotowujesz, nie?
Od samiutkiego rana, od godziny 8 walka z rybami, czyszczeniem, oczywiście soleniem i wędzeniem.
Tak. Tak, a tutaj już zobaczcie, zapeklowane, przygotowane szyneczki.
Tu są, tak jest, to schabiki są.
Nie, schabiki, co? Schabiki, tak.
Tu są szyneczki jeszcze nie powieszone i boczki.
Widzicie, o, tutaj jeszcze szyneczki. No i to wszystko, o, świeży chlebek.
I tutaj w wędzareczce wszystko.
No, jeszcze weź nam tutaj pokaż tą wędzarkę. O, zobaczcie, tutaj już się pali. Już jest wszystko przygotowywane. O, już pierwsze sztuki wylądowały w wędzarni.
Tak jest. I lądują kolejne.
O, zobaczcie. To wszystko będziecie mogli tutaj kupić. Bolo tutaj siedzi do nocy, nie? Do której godziny, powiedz, tutaj może?
Nawet i do pierwszej w nocy.
No, nawet i do pierwszej w nocy. No i jeszcze właśnie w tym oto miejscu, kiedy nawet już jest restauracja, w tle dla mew zamknięta, to tutaj wspaniałe, wspaniałe jedzenie, czyli coś dla ciała, coś dla ducha. Takim oto portem jest właśnie Tło dla mew. A ja tymczasem kończę. Mam nadzieję, że to będzie piękny dzień dla Was. Przewidują prognozy jakieś tam malutkie opady w południe. No ale to chyba nie szkodzi, jak ładnie wieje i ten wiatr, i ten deszcz jest taki chwilowy, to w niczym to nie przeszkadza, bo zawsze wieczorem będzie można tutaj przyjść do ogniska, się ogrzać. Zapraszamy, Tło dla mew, Rydzewo, Jezioro Boczne. I do zobaczenia, a my teraz startujemy z Tadeuszem w różne miejsca. Chyba pierwszy to będzie kanał Kula, bo tam też Tadeusz opowie nam o kilku kanałach tutaj właśnie mazurskich. Tam nagramy kilka przebitek, polatamy dronem, abyście mieli wyobrażenie nie tylko z poziomu ziemi, ale i z powietrza, jak to wygląda, jak te nasze Mazury są piękne. Do zobaczenia.